There's lots of turtles in my pond. Why so many turtles swimming in my pond? I really don't know. But they're swimming in my pond. There's lots of turtles in my pond. There's a dog in my pond as well. A, cześć wszystkim. Wow, wow! What the fuck? Czemu jestem Steve'em? <laughs> O, może rozpoznajecie od Minecraft Flow, ale serio, myślałem, what the fuck, czemu jestem Steve'em? Czemu? Ja nie mam pojęcia, czemu jestem Steve'em. Coś się zbugowało. Tak z... O! <gasps> Nowy sport. Skakanie po żółwiach. O! O! Ciekawe, czy działa. O, nice. Czekaj, czekaj, czekaj. O, schowają się. Czyli... Oh no, czekaj. Jakby się schowali, tylko bym mógł sprawdzić. Okej, czekaj, musimy go przesunąć. Tak, tak. Oh my god! Głupi pies. Ten głupi wilk wszędzie leci za mną. Okej. Turtle jumping. Pop, pop. O nie, nie da się chyba. By było super, jakbyśmy mogli po nich skakać. Dzieb! Wiesz, co zrobić, kurde. Wiesz, co zrobić. Hup. No! Okej, nie działa. Czyli... What the hell, man? Naprawdę? Jakiś pies tutaj jest. Czekaj, czy ja w ogóle nawet nagrywam? Na szczęście nagrywam. Tutaj pies. Tutaj pies. Jakiś pies. Ej, weź się stąd, kurczę, co ty. Tutaj kolejny pies. I baran! W mojej bazie? Skąd ty się wziął tutaj? Nie wiem, jak on znalazł moją sekretną bazę potajemną. Kurczę, zobacz, oni biegną wszędzie. Ja nie rozumiem dlaczego. Ja ich tu kładę, mówię siad. Ten siedzi, ten siedzi. Nie wiem, skąd tamci się biorą, kurczę. Te wilki, które... Ile ja mam wilków już, kurczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. Fajna liczba w sumie, ale kurczę, no. Skąd oni się wzięli wszyscy, naprawdę? Gdzie on jest w ogóle? Gdzie on? Tam jest. I teraz siedzi. No kurczę, no. Daj spokój. Stary, naprawdę. Ej, czekaj, weźmiemy go tu. O. Idzie i siad. Siad. Jest. I będziesz tutaj siedział. Czyli będziemy mieć całe wilko zoo. Wilko zoo tu w jednym miejscu. Nice. I teraz masz tam zostać. Kurczę, nie lecieć za mną co 2 sekundy. Wkurzające stworki. Co tu mamy? Co tu mamy? Mamy parę rzeczy. Zrobiliśmy tutaj, jak mieliśmy. Tutaj liany się zrobiły i możemy wchodzić i wychodzić. Bardzo fajnie jest tutaj nasze miejsce. Uuu, tutaj by było coś fajnego, kurczę. Co byśmy tu mogli tu zrobić?
Ja chyba wiem. Ja chyba wiem, co tutaj mogę zrobić. I powiem wam, że będzie piękne. Tylko muszę przygotować. Już wiem, co zrobimy tutaj. O, nice. Nice. I nie będziemy nic zmieniać. Zostawimy tak dokładnie to, co... Czekaj, czekaj. Oprócz tego. Czemu? Ponieważ akurat... Czekaj. No! Oh god. Okej. Spoko. Musimy uważać, żebyśmy nie wykopali się na dom. Czyli tu będzie coś takiego. O, pięknie. I akurat będzie raz, dwa. Tak, tutaj. Nasze schodki tu są. Żeby wejść. Nie wiem, czemu akurat tu. Trochę głupie, ale może być. I gravel tu w sumie może być też jeden gravel. Co tutaj teraz sadzimy? A zaraz się wszystko okaże. Tylko mały problem. Okej. Muszę coś skombinować tutaj. Przemyśleć. Okej, będzie musiało tak być. Zaraz, zaraz wam wytłumaczę wszystko, nie bójcie się, zaraz wszystko będzie wytłumaczone lub zrozumiane przez was. Zobaczymy, czy coś się smażyło. Uuu! Uuu, smażyło się. Potrzebne jest nam... Nie, nie flint. Flint. Nie, <gasps> ale to jest. Zaraz już może wiecie, o co chodzi. A jak nie, to zaraz się wszystko okaże. Dun, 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 dun. Już wiecie, o co chodzi, co nie? A jak nie, to kurczę, chyba jest jasne. <gasps> No! Chyba powinno być już jasne, ale kurczę, zapomnieliśmy podstawowej rzeczy. Już teraz, już musicie wiedzieć, na stówę. Już, jak nie wiecie teraz, co ja tutaj tworzę, to naprawdę nie wiem, co powiedzieć dla was. Powodzenia. Powodzenia z życiem. Szkoda, że buki tu nie można stakować. A jak nie wiecie, to w sumie nie jest tak źle. W sumie wiecie, zobacz, mamy seedy. Mamy to, co nie wiem, jak to jest, kurczę. W sumie to może iść tutaj, tak jak robiliśmy w poprzednim tym. Teraz mamy 3 staki. Hello! Wilkuś. Tak, tam będzie lawa. Tak, będzie lawa, jakby co. Musimy iść nazbierać lawę. O, ale piękny odcinek. Lub tak kocham, jak taki mam ten. Czekaj. Oh no! O, okej. <gasps> Nie! O, martwiłem się właśnie, że... Tak, martwiłem się, że właśnie tak będzie. No, nie chciałem tak. Nie. Nie, nieładnie tak wygląda. Bierzemy ciągle z tego... Spod wody? Możemy brać? No, spieprzyliśmy dwa razy pod wodę, ale okej. Nieważne. Zrobimy sobie naturalny taki ten. Kurczę, musimy gdzieś zrobić w takim razie naturalny taki ten. Ale gdzie? Gdzie możemy zrobić? Tu? Tu? Tu jest ładne miejsce.
Żebyśmy nie popsuli pięknych okolic tutaj. Jest, możemy zbierać wodę i zbierać ile chcemy. Ej! Teraz, właśnie tak jak mieliśmy. Kurczę, ja bym to jeszcze ten, ale nie może być inne. I nie może być inaczej, musi tak być inaczej, woda nie będzie ciągle lecieć. Right, idziemy w dół. Idziemy wsadzić tam wodę, gdzie ja zaplanowałem. Pierw dać dirt oczywiście. Nie wiadomo, czy będzie działać to, co w ogóle planuję tutaj. Ale będziemy... Kurczę, w sumie tu mógłby być jakiś stawik wody mały. Nie wiem, czy to będzie działać. Nie wiem, czy dobrze to zaplanowałem. Po pierwsze rozwalić te liany, zanim, wiesz, wszystko pójdzie na marne i zwariuje. I byśmy tutaj tak musieli zrobić. I zobaczymy teraz, czy mój plan działa. Jest! Jest! Chciałem, żeby to wylatywało z tej dziury, żeby wyglądało tak przynajmniej. Yeah. Czyli taka dziurka. Okej. I tam jeszcze wrzucimy wodę. Wrzucimy tam wodę. O, żeby było ładnie. O, teraz ładnie wylatuje. I teraz taki naturalny, naturalny farm. O, pięknie. Teraz tylko zostało nam hoeing! Hoeing! Hoeing, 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 hoeing. Hoeing kompletny. Nice. Bardzo naturalne. Bardzo fajne. Kurczę. Strasznie mi się podoba. Jedno nasionko możemy zrzucić teraz. Wiesz, co nam brakuje? Nasionka. A my, kurczę, wyrzucamy ciągle nasionka. Teraz jest taki plan. Skoki, skoki w tą stronę. Skoki w tą stronę. Ruszamy w tą drogę. I zbieramy nasionka, jeżeli chcą nam tutaj wypaść. Będziemy potrzebować w sumie sporo nasionek. Ej, mam pomysł, jak to zrobić. Nawet lepszy pomysł mam niż ten, co myślałem, ale w sumie mam też inny pomysł. Mam dwa pomysły i wybieramy ten drugi pomysł. Jeżeli mamy to, co myślę, mamy. Już wiecie, co będzie, co nie. No. Bone meal tworzymy i po prostu robimy tak. Zaraz, zaraz wam pokażę. Niech nasionko urośnie. Rozwalamy. Ups, będziemy musieli kłaść. Teraz mamy dwa. Widzisz? Raz, dwa. Dajemy tak, dajemy tak. Rozwalamy, rozwalamy. Tylko dwa nasionka znów tym razem, niestety. Ale cóż można na to, cóż można zrobić? O! <gasps> Nie, nie można wszędzie robić. Czemu? Te musimy liany rozwalić. Te też troszkę, bo zawadzają troszkę, troszkę. Dajcie mi tu nasionka. Tu nie można? A bo liany tu są. Żal. Żal PL. Okej, teraz będzie. Raz, dwa, trzy. Jest. Niech rosną. Nic się nie rozwali? Nie. Super. Czyli pięknie wyszło. Teraz mamy 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ej! Ludzie, czemu nie mogę tutaj kłaść w sam środek? To jest wkurzające, powiem wam.
To jest trochę wkurzające. Czemu nie mogę nasionka wrzucić tu na sam środek? To mnie zasmuciło trochę. Mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie mogło ładnie, że tutaj nie będziemy mieć tego samego problemu. Zaraz zobaczymy, kiedy rozsadzimy wszystkie nasze nasionka. 11 tym razem. No i kładziemy je tak ładnie. Uuu, kurcze! O, działa tym razem. Na szczęście te liany muszą być rozwalone. Tutaj nasionko jest... Kurczę. Jest! Jest! Nie! Czemu? Czemu się tutaj O, teraz jest okej. Jakiś problem ma, kurczę. Nie wiem, z czym te nasionka mają problem. Czemu nie chcą siedzieć obok siebie. Denerwuje mnie to. Ale teraz jest okej. I skoro jest okej, no to spróbujemy rozwalić te, które nie są okej. Żebyśmy mieli... Kurczę, nie wiem, czy wystarczy. Mam nadzieję, że wystarczy nam nasionek i że wszystko będzie ok. 14 mamy teraz. 2, 3, 4, 5. U, siedzi w końcu. U, nie, nie siedzi. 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 Dobrze. Może... Oh. Siedzi teraz. Nie, nie chcę siedzieć. Raz, dwa, trzy. No! Teraz to uciekło nam. Oj, rany. Ej! <laughs> No, ludzie, jak wiecie, o co chodzi, to dajcie mi znać, bo kurczę, denerwuje mnie to. Czemu nasionka nie można postawić obok siebie? W ogóle to nawet nie ma sensu, przecież jeżeli są blok na blok, to nie powinni przeskakiwać do drugiego bloka i zawadzać, co nie? Coś tu się popłąciło, myślę. Normalnie tak nie jest. Wiem, że też normalnie się sadzi je inaczej. Najwyżej możemy zrobić dziury i tam, wiesz, wsadzić trochę wody, żeby było tak bardziej naturalne, ale nie chciałem tak, nie chciałem. Na przykład tu, wiesz, tu rozwalić, ej, no tu rozwalić, wsadzić, wiesz, trochę wody, no i wiesz, tu rozwalić jeszcze i wsadzić trochę wody, żeby było ładniej, żeby działało. Teraz powinno być, wiesz, okej. Wiesz, trochę wody można tu wrzucić. W sumie będzie też bardziej naturalne, ale trochę, wiesz... Wow! Stary! Stary bez nóg! Jedną nogę tylko miał. Pom, pom, pom. Teraz, gdzie zrobiliśmy nasz staw? Mam nadzieję, że tutaj pięknie na górze czeka na nas staw. Kurde, zapomniałem, gdzie go teraz zrobiłem. Tu? Myślę, że tu, wiesz? A, trochę daleko jest, kurczę. Trochę daleko. Zrobimy go bliżej, gdzieś, bo będzie ładniej, tak? No, zabierzemy tutaj i sadzimy tutaj zwykły ten. Okej, sadzimy tutaj zwykły ten. Kurczę, musimy zjeść sobie trochę mięska. Głodni się stajemy.
Okej. To już gotowe. Na górę. O, na górę ludzie. I nie wiem, piękne gwiazdki, piękna noc. No tutaj by się... A w sumie, kurczę, czekaj, no nie było aż tak źle. Tylko wchodzimy na górę i był staw. Nie było aż tak źle. Kurczę, co ja robię? Co ja kombinuję? Tutaj muszę się zastanowić, bo nawet nie było tak źle. No dajemy z powrotem. Tylko to rozwalę, ponieważ nie wygląda dla mnie tak, wiesz, jakieś super mega. I tak zrobię tylko. Teraz bierzemy. I ostatnie. Bum. No jest. Przeskoczyć. Upa! Czyli teraz wystarczy, że wsadzimy naszą wodę tam do dziury. Tam gdzie była. Raz, raz. Ej no. Nie dawaj mi tego. Specjalnie rozwaliłem wszystko, żeby działało. Przynajmniej jakieś nasionka mamy? Jedno. Dupy. Mam nadzieję, że urośnie, kurczę. Powinno. Nie powinno być w ogóle problemu tutaj. Czy tutaj, zastanawiam się, czy tutaj wsadzić wodę, czy tak ładnie, naturalnie wygląda. Ładniej, naturalnie, myślę. No i mamy małą farmę. Kurczę, małą farmę mamy. Nieźle, nieźle. Resztę... Uuu! Nice! To ładnie wygląda. To ładnie wygląda, bardzo zielone, bardzo świeże, piękne. Tylko żebyśmy nie położyli wody tutaj nigdzie. To sobie weźmiemy ten. No i tu możemy wsadzić nasze wiaderka. Gdzie jest ostatnie? Ostatnie kolejne to mamy tu. No ładnie. Myślę, że ładnie. W sumie to chciałbym jeszcze zrobić coś ładnego tutaj. Tutaj może być. Gdzie jest mój dirt? Okej, to będzie tak szło. No. Tak, pięknie. Tylko tutaj jeszcze rozwalić. Tu jeszcze parę i będzie już gotowe. Będzie tak. I czy będzie tak? I jeszcze jedna do góry. Aha. Jestem ciekawy, czy to się złączy z naszym strumykiem na górze. Bo myślę, że może i nawet. Okej, tak chciałem zrobić. Jej! Hehehe. Whee!
A czemu ja tu nie mogę message napisać?
Możesz.
Jak? Jak to zrobiłeś?
Do góry, na dół.
No czerwone się zrobiło, jak ja nacisnąłem.
Bo zaznaczasz wszystko, po prostu jedziesz w dół. Już, możesz napisać. Baby, ile elektroniczne rzeczy. Mama się pyta, ten, jak używać telefon. To mu pytała się mnie. Nie mogła wysłać SMS-a, a po prostu musiała nacisnąć w dół. Wiesz, czasami nie widać, czasami jest, wiesz, takie tak strasznie schowane, że <laughs> jest. <laughs> Nie no, żartuję, no kurczę. Ja nie może być takie trudne. To, skrzynka, skrzynka, skrzynka. Gdzie jesteś, kochana skrzynka? Tak. Zapomniałem o tym kompletnie. Nie ma tam skrzynki co do wszystkich itemów tutaj. Gdzie my możemy ją wstawić? Tutaj gdzieś. W jakimś tajemnym miejscu. <gasps> Wiesz, czy by było super wstawić ją? Już właśnie miałem taki pomysł. Albo tu, nie, nie, tu, chciałem tu. Schowana skrzynka. I tu wsadzamy nasze rzeczy. Czyli wiesz, <gasps> naturalnie. O nie, wiesz co, to by było ładnie. Bardzo ładnie. O, nice! Tam może iść. Uuu. Jaka ładna atmosfera tutaj. Co bym jeszcze tu dał? Nie, ale tu z tyłu za lianami może siedzieć i to będzie ładne. Nie będzie aż tak jasno, mam nadzieję. I będzie widać nadal za wodą, że jest pochodnia, co nie? Czekaj, rozwalimy tą pochodnię. Zobaczymy. O, strasznie nudne, ponure. Teraz pięknie i ładnie. A tu coś się kryje. O tak, <laughs> moje przejście na dole. Czyli wilkuś tu czeka na nas. Kurczę, ja nie pamiętam, żebyś ty tu siedział. Oni się powoli ruszają, to jest taka gra, nie? Dla nich taka gra, że o, szybko nasz trener się obróca, szybko, ble, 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 ble. I ten. Okej, level up, level up, level up. Oh no. Chciałbym szybko dać efficiency na, nawet jeżeli jest... O, tylko jeden level dam. Enchant. Efficiency 1. Przynajmniej będzie trochę lepiej działał. I szybciej po prostu chciałem, żeby rozwalał dirt szybciej. Będzie? Yes, nice, nice. Good man, good man. Na dół! Ah, ha, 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 ha. Ojejku. O! Demon Dog. Demon Dog. Okej. Mięsko. Do mięskarni. Stony. Do cobblestoniarni. I zwykłe stony do sprzedaży. I też cobblestony weźmiemy do sprzedaży. Drewno. Jakie mamy drewno? Mamy różne. Weźmiemy pół tego i pół tego. I to wsadzimy tu, ponieważ jest część budowli. Gdzie jest nasz piasek? Piasek jest tu i szkło jest tu. Sprzedamy im, może być tyle. Co jeszcze kupują? Żelazne bloki, to sprzedamy im to. Co jeszcze? Co jeszcze mamy tutaj na sprzedaż? To idzie tu w sumie. Na sprzedaż mamy jeszcze... Ciuk, ciuk, ciuk. W sumie to pójdzie tu. Może tam miało iść, a nie może iść teraz, bo... Kurczę. Nieważne. Nieważne, jest ok. Tutaj ładnie, lubię ustawienie tutaj. Chociaż wygląda tak zamieszane, to i tak można wszystko wyróżnić, jeżeli to ma sens. Jeżeli to ma sens. Pięknie. O, i jeszcze pełno.
Nice. Idziemy do miasta. Mamy coś na sprzedaż do targu. Hello! Witam was serdecznie, jestem tutaj, przyszłem sprzedać wam parę itemów. Chciałbym wam sprzedać to, i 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 też. <gasps> Oh, nice, mogę im sprzedać te rzeczy, czyli będę musiał szukać. <gasps> Uuu, czekaj, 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 jak to się robi? Jak to się robiło znów? Zapomniałem. A bo ja się znajduję po mapie. Prawie rozlałem znów kole. Hello! Masz coś dla mnie? Kupić te rzeczy? Nie wiem, chyba nie. <gasps> Ej! Kończy wam się stone, widzę. Nawet nie wiedziałem, że coś budujecie. To z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony trochę źle dla mnie. Gdzie jest nasz węgiel? Zdajemy tutaj węgiel, bo naprawdę już skoro tyle używają materiałów, musimy przesmażyć przynajmniej 300, 3, czy ten, powiem dwa staki i piasek, tylko mamy 21, to już trochę zawiadające. Pójdziemy trochę piasku nazbierać, ale nie z naszej plaży, bo nie chcemy niszczyć naszej pięknej plaży. Co tu mamy? Utonięty statek nasz, który będziemy czasami zwiedzać. Możemy tam trzymać różne itemy. <gasps> Pam, pam, pam. Co tu mamy? Oh my god, oni płyną, kurde, uciekamy. <laughs> Grzybki, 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 piękne, też z chęcią wezmę. Sugar cane'y, jak zwykle, jak zawsze potrzebne. Ups. Uuu, dynie by dały fajną atmosferę do naszego domu, ale stąd nie będziemy zbierać, bo w sumie oświetlają nam, gdzie mamy być i gdzie nie mamy być. Ej, świnki! Dajcie mięso, jeżeli nie przeszkadza. O, już za szybko ich zabijam, zobaczcie. Kurczę. A tu mamy co? Nie kurczę ze mną. Nie kurczę ze mną! Czyżby? Takżby. Jednak. Jeden i drugi obok siebie. Nice. A to? Bez sensu trochę, w moim zdaniu. Jeszcze nie wykminiłem, co to do końca robi. W sumie ja wiem, bo mówiliście mi, ale tylko z tego, co mówiliście mi, to wiem. Nasionka oczywiście, nasionka, zapomniałem właśnie. Bardzo ważna rzecz, nasionka. Możemy nazbierać, wiesz, po drodze tam z 10 nasionek myślę, że wystarczy. Zawsze się znajdują po mapie. Możemy też zrobić tam dla nich na też farmę czy coś, jeżeli będą chcieli. A kwiatek zostawimy. Już tylko tyle nasionek?
Trochę, trochę, trochę mało. Nie myślisz? Tam jest. <gasps> Yeah! Nasionka. Dum dum. Dum dum. Nie pułapka? Dum dum. Dum dum. Nie pułapka? Dum dum. Dum dum. Chyba nie jest pułapka. Nice. Oh my god, pułapka! Nie no, myślałem w sumie, że coś tu będzie i będzie fajny, fajny efekt, ale jednak nie było. Wow! O, mam nadzieję! Idziemy za nim, bo może i być z czerwonymi oczami. Jest! Jest! Jednonog! Jednorożec! Jednonogiec! Jednonogiec, sorry, nie jednorożec. Jednonogiec. Nice! Właśnie takie zombiaki to na nie zawsze mam czas. Te, co mają czerwone oczy. Ale niestety nam nic nie wyrzucił przydatnego. Weźmiemy sobie zwykłe nasze itemki. Kurczę. A, efficiency, nice. Zobaczymy w sumie. Bo może być tu jakiś gościu. Hello? Zombiaki. Ej! Żelazo! Nie, no nie. Nie, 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 nie. Wow! Myszka! Zostaw mnie w spokoju, skurczek. Skurczek. Okej, wrócamy do góry, weźmiemy sobie grzybki po drodze. Wiem, że nigdy i tak nie robimy zupy, to nie jest, wiesz, na jakiś mega sens, ale bierzemy i tak. Bierzemy i tak i powoli się zbieramy do tych latających wysp. Tak w końcu wiem, nie zapomniałem o nich. Ups, na pewno myśleliście, kurczę, już nigdy nie dojdziemy do tych latających wysp, znając pingwina pamięć, nie? Ale wow, baby horse! Baby horsey! Baby horsey! Nie. 7 nasionek powiesz. 7 nasionek mówisz. O! Mam! Nasionka dla ciebie. Nie, nie, nie chcesz nasionek. Nasionka cię nie interesują, co nie? What the hell? Get out of here, you fucker. Skąd się wziąłeś? Ej, zmarnował moje nasionka. O, nie. Goaty. Goaty Goatson. Goaty Goatson? Tutaj zostanie? Na świecie? Nawet nie zjadł mi tego, to bardzo fajnie. Ale idzie za mną. Nie chcę, żeby został tu i że od czasu do czasu spotkamy się z nim. O, to wygląda jak kotek, który spotkałem niedługo temu. Właśnie około 20 minut temu, jak byłem w sklepie. Uuu, atakuje Manreja? Wow, oddzielny kot. Nie no, jest taki kotek, nie? <laughs> I kurczę, on mieszka na końcu mojej ulicy. Co ty robisz, paranku? Baby! Baby kuska! Baby kuska! Wow, jak dziwnie. Ale faza. <laughs> Baby, kurczę, kotek, nie? Mieszka na koniec mojej ulicy. O, kolejny kotek. Jest czarno-biały, właśnie podobny do tamtego.
I zawsze sobie leży, siedzi przed domem. Ja myślę, że ktoś go tam bije czy coś, ale ja zawsze jak idę przez ulicę, zawsze szykuję mu trochę szynki. W sumie raz, parę razy tylko zwieszczyłem już szynkę, czasami kupuję mu ze sklepu, ale zawsze go głaskam i zawsze za mną idzie, biedak. Zawsze za mną chodzi po ulicy i mówię, nie, nie będziesz szedł. I zobacz, 6 razy tak wiesz, nie, nie zostań, tutaj zostajesz, jest tutaj twój domek. A on miau i idzie za mną, nie? Czyli próbuję miauczyć, ale już jest taki stary, że już nie daje rady, ale zawsze go głaskam. Zawsze tam, wiesz, jak jest, wiesz, chodzę z kimś, na przykład z Klaudią i coś, ona się wkurza. Nie wiem czemu, nie ma dla mnie bardzo sensu, że się wkurza o to, że idę kotka, ale w sumie, wiesz, ja tak się ekscytuję, <gasps> mój kotek jest! I wiesz, i lecę do niego i wiesz, on od razu rozpoznaje mnie i skacze z radości i zawsze za mną idzie i o, jest taki słodziak, taki słodziak ten kotuś. Taki gruby dosyć i taki brudny troszkę, taki outdoors cat. Okej, jesteśmy już blisko domku, z kryjówki i zaraz się skończy nam nasz miecz, to będę musiał na piechotę, już koniec. Będę musiał na piechotę teraz ruszać w świat. Ej! W ogóle skąd to jest? Z tego zombiaka, czyżby z tego zombiaka? Możliwe. O, widzę moje miasto. Hello. Nie, nie, nie chcesz. I widzę moje wilki wkurzające. O nie! Ocelot, zostaw go! Kurczę, ocelocie, ty niedobry. Bierzemy go. O, nie, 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 nie. A, jak wilk wpada do wody, to nie może siedzieć. Może dlatego... What? Kto mi tu rozwalił? Akurat jeden dirt miałem, żeby tu stawić, ale nie wiem, kto go rozwalił i skąd on się w ogóle wziął. Ale nieważne. Musicie... What the fuck? Czemu jestem Steve'em? Okej, musicie ze mną dołączyć w kolejnym odcinku. Och, jakiś ocelot mi jeszcze tutaj chodzi. Ten ocelot niedobry. Idź, idź, wygonimy go. Już nie macie. Nie, baba, do, na razie. I nie psuj mi tam farmy. Przypadkiem głupi ocelot. No i skończymy na tym. Do kolejnego odcinku. Nie mogę się doczekać was zobaczyć tam. Na razie, cześć. Oj, mam nadzieję, że wam się podobało oczywiście. Tak, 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 tak. Bla, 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 bla.